Szanowni Państwo, nazywam się Radosław Mlak i mam przyjemność przekazać Państwu garść informacji na temat roli stresu w percepcji bólu przewlekłego. Na początek krótko o bólu. Na pewno już w innych wykładach mieli się Państwo okazję zapoznać z, z definicją bólu, ale ból jest to każde nieprzyjemne doznanie zmysłowe i emocjonalne. I tutaj to doznanie emocjonalne chciałbym szczególnie podkreślić, ponieważ w kontekście tego dzisiejszego wykładu jest to bardzo ważne. O ile ból jest bólem krótkotrwałym, ostrym, jest on dla nas ból, jest on dla nas korzystny i, i jak najbardziej fizjologiczny. Nie należy się go obawiać, nie należy go zwalczać, bo zabezpiecza on nasz organizm przed uszkodzeniem tkanek. Ale ból przewlekły, trwający ponad trzy do sześciu miesięcy, ból często patologiczny, trzeba i należy zwalczać. Ważnym takim zdaniem, którym chciałbym zacząć dzisiejszy wykład, jest cytat z Epikteta, czyli greckiego filozofa, filozofa, który powiedział, że ludzie są niepokojeni nie rzeczami, ale ich postrzeganiem. I jakie to ma znaczenie dla dzisiejszego wykładu? Ano takie, że każdy z nas będzie ból rozpatrywał inaczej. Jest to w pełni indywidualne i należy to zrozumieć, że te same bodźce bólowe mogą dla różnych osób być skrajnie, e, e, mieć skrajnie różną siłę. Tak? Jedna osoba zinterpretuje ten ból jako bardzo silny, nie do wytrzymania, a druga osoba zinterpretuje ten ból jako bardzo lekki i obie te reakcje będą dla tych osób prawidłowe i trzeba mieć to na uwadze. Nie, nie, nie należałoby nigdy nikomu mówić, że nie powinien odczuwać tego bólu jako tak silny, ponieważ ta dana osoba może rzeczywiście tak ten ból odczuwać. Oczywiście na przestrzeni lat nasze postrzeganie bólu się bardzo, bardzo zmieniło. Kiedyś panowało wiele mitów na temat tego, jak, jak wrażenia bólowe powstają i jak są przez nas analizowane prze, przez, przez nasz umysł. Obecnie wiemy, że ból jest to po prostu sygnał zapisany w postaci elektrycznej, a przekazywany za pośrednictwem neuronów, czyli komórek układu nerwowego z miejsca uszkodzenia albo potencjalnego uszkodzenia tkanki do miejsca docelowego, jakim jest ośrodkowy układ nerwowy, odpowiedni obszar w mózgu.
Tak naprawdę tych obszarów mózgu zaangażowanych w analizowanie wrażeń bólowych jest wiele i można to bardzo ładnie zaobserwować na skanach z rezonansu magnetycznego, takiego funkcjonalnego rezonansu magnetycznego, gdzie podczas drażnienia odpowiednich zakończeń nerwowych możemy zobaczyć, jak rozświetlają nam się poszczególne obszary mózgu i wtedy wiemy, że to one są zaangażowane w interpretację tych wrażeń bólowych. Nas w dzisiejszym wykładzie interesuje szczególnie ból przewlekły, więc kilka słów na temat mechanizmu, jak z bólu ostrego przechodzi, przechodzimy do bólu przewlekłego. O ile sam, same elementy przewodzące ból ostry i przewlekły są takie same, o tyle takim dodatkowym elementem w bólu przewlekłym jest tak zwana substancja P. Substancja P na pewno była wspominana przy okazji wykładu roli układu immunologicznego, ale również będzie jej poziom nasilał się w reakcjach stresowych. A jeżeli jej poziom się nasila, to zmienia się przekaźnictwo neuronalne i informacje o bólu są wysyłane znacznie dłużej. Często również nawet po zaprzestaniu działania bodźca. Czyli bodziec, który pierwotnie wywoływał ból, już nie istnieje, a my w dalszym ciągu odczuwamy ból. I to już jest reakcja nieprawidłowa, jest to reakcja zależna właśnie od wspomnianej substancji P, która, jak przypominam, może jej stężenie narastać w reakcjach zapalnych oraz w reakcjach stresowych. Poza, poza stresem, poza wpływem układu immunologicznego ważne jest również to, jak my dane wrażenie bólowe interpretujemy. Ponieważ okazuje się, że jeżeli my te wrażenia bólowe katastrofizujemy, czyli przypisujemy im bardzo negatywne odczucia i jakby dużo na ten temat rozmyślamy, bardzo negatywnie na temat tego bólu myślimy, to wówczas powoduje to takie zmiany w naszym mózgu, że my zaczynamy ból odczuwać jako jeszcze bardziej dla nas uciążliwy i jako silniejszy. Czyli generalnie oczywiście będzie to niekorzystne, czyli sami jakby wpędzamy się w takie błędne koło, że ten ból, który i tak nam towarzyszy z racji jakiejś choroby, jeżeli my go dodatkowo ubieramy w takie negatywne myśli, to ten ból z czasem będzie dla nas coraz bardziej, coraz bardziej uciążliwy i będzie nam z nim trudniej walczyć. Percepcja bólu, jak ustaliliśmy, czyli takie rozpoznanie bólu odbywa się w mózgu, czyli w tej centralnej części ośrodkowego układu nerwowego. I jak wspominano wcześniej, ból jest w pełni fizjologiczną reakcją.
Jest bardzo wyjątkowy, ponieważ każde nasze wrażenie jest takim pewnym, tak naprawdę odzwierciedleniem wzorca impulsów elektrycznych, które krążą w układzie nerwowym. I tak jak wspominałem na początku, ten wzorzec jest bardzo indywidualny. Jedna osoba ma taki wzorzec, druga ma inny i na to samo wrażenie bólowe o takim samym natężeniu będzie odpowiadać inaczej. Jedna będzie odczuwała bardzo, bardzo silny ból, a druga lekki ból. Co jeszcze wpływa na, na, na odczuwanie przez nas bólu? Okazuje się, że różne czynniki kulturowe mogą na to wpływać, czynniki biologiczne, czynniki psychologiczne, e, chociażby płeć może wpływać na to, jak my ból postrzegamy. Dlaczego o bólu w ogóle staramy się rozmawiać? Dlatego, że okazuje się, że z bólem przewlekłym zmaga się dużo więcej osób na świecie niż z innymi jednostkami chorobowymi. Dla porównania, na przykład z cukrzycą w Stanach Zjednoczonych zmaga się około dwudziestu sześciu milionów osób, natomiast ból przewlekły raportuje około stu milionów osób, czyli czterokrotnie więcej osób zmaga się z bólem przewlekłym niż z cukrzycą. Jeżeli porównamy sobie ból przewlekły, jego występowanie do chorób nowotworowych, kolejnej plagi, kolejnej choroby cywilizacyjnej, to w przypadku chorób nowotworowych jest to dwanaście milionów, tak? Czyli dziesięć razy więcej osób cierpi na ból przewlekły. Oczywiście źródłem bólu przewlekłego są również same choroby nowotworowe często, ale chciałem tylko Państwu pokazać, jak, z jak szerokim problemem się zmagamy. Żeby nam było wszystkim troszeczkę lżej radzić sobie z tym bólem, chciałem również Państwu pokazać kilka przykładów, że nie tylko, że, że również bardzo znane osoby zmagają się z bólem przewlekłym, na przykład George Clooney, Morgan Freeman, który choruje na fibromialgię, Elizabeth Taylor, która zmaga się z przewlekłym bólem, czy chociażby prezydent Stanów Zjednoczonych John Fitzgerald Kennedy. Wszyscy zmagali się z jakąś chorobą, która wiąże się z bólem przewlekłym. Dobrze, już troszeczkę wiemy na temat tego bólu przewlekłego. Teraz przejdźmy do stresu. Czym jest stres i jakie jest jego powiązanie z bólem? I dlaczego powinniśmy unikać przewlekłego stresu? Bo może on sprzyjać przechodzeniu bólu ostrego w ból również przewlekły.
I stres jest to takie uczucie napięcia emocjonalnego i lub fizycznego. Może być związany z każdym wydarzeniem naszym codziennym, który w jakiś sposób nas wprowadza w takie napięcie. I sam stres z punktu widzenia biologii jest reakcją naszego organizmu na to napięcie, czyli odpowiedź naszego organizmu, na przykład podniesienie ciśnienia krwi, zaczerwienienie pewnych partii naszego ciała jest związane z, ze stresem. I podobnie jak w przypadku bólu, krótkotrwały stres nie jest uważany za niekorzystny. Czasami działa nawet mobilizująco, pozwala nam przygotować się do różnego rodzaju zadań w szkole, w pracy, radzić sobie z, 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 z pewnymi projektami. Natomiast długotrwały stres prowadzi do pewnych trwałych zmian w funkcjonowaniu naszego organizmu. I trzeba zaznaczyć, że są to zmiany niekorzystne. Garść informacji epidemiologicznych. Jak często borykamy się ze stresem? Okazuje się, że na podstawie badania polskiego G F K, że przynajmniej raz w tygodniu niemal połowa Polaków boryka się ze stresem. Częściej ze stresem borykają się niestety kobiety i częściej ze stresem borykają się osoby w młodszym wieku. Jakie są powody odczuwania stresu na co dzień? Oczywiście głównym powodem odczuwania stresu jest praca. Kolejnym powodem są problemy finansowe. Myślę, że tutaj nikogo to też nie powinno dziwić. A, a w pracy, co najbardziej nas stresuje w pracy? W pracy stresuje nas praca pod presją czasu. Natłok obowiązków. Czasami są to trudne do modyfikowania czynniki, ale takim czynnikiem częściowo zależnym od nas jest niewłaściwa organizacja pracy, a to też nas bardzo stresuje, co widać na slajdzie i w, w tych odsetkach podanych tutaj. W życiu prywatnym co jest źródłem stresu? Przede wszystkim problemy finansowe, choroba kogoś w rodzinie, choroba dziecka, to są takie najbardziej stresujące nas zdarzenia. Kiedy stres jest najważniejszy? Tutaj oczywiście żadnego zaskoczenia nie będzie. czterdzieści jeden procent respondentów odpowiada, że jest to oczywiście poniedziałek. Jest to w kulturze oczywiście już szeroko znane. Na pewno znają Państwo taki film Nie lubię poniedziałku i myślę, że on oddaje uczucia, myślę, nie tylko Polaków, ale ludzi na całym świecie, którzy pracują zawodowo. Jak sobie radzimy ze stresem? Na pocieszenie powiem, że większość respondentów w Polsce odpowiada, że stawia czoła przykrym sytuacjom, Wiele osób korzysta ze wsparcia osób bliskich, natomiast dużo mniej osób raportuje, że, że sobie z tym stresem nie radzi i w jakiś sposób patologiczny na przykład reaguje objadaniem się. Stres działa bardzo wielokierunko-, bardzo wielokierunkowo, przede wszystkim działa na sam układ nerwowy. Zmienia to, jak my postrzegamy pewne rzeczy, między innymi właśnie ból. Wpływa na nasz układ oddechowy, może spłycać i przyspieszać oddech, wpływa na układ hormonalny, może powodować trudności z zajściem w ciążę, czyli wpływa na układ rozrodczy, może wpływać na układ mięśniowo-szkieletowy, na układ krążenia, być przyczyną rozwoju nadciśnienia tętniczego, bardzo groźnej choroby, która bardzo niewiele objawów daje w początkowych etapach. Może wpływać na układ pokarmowy, powodować takie bardzo niecharakterystyczne zaburzenia przewodu pokarmowego, których często nie wiążemy ze samym stresem, poszukujemy jakiejś innej, bardziej fizycznej przyczyny bólu żołądka czy jakichś problemów z przewodem pokarmowym, a jedynym, jedynym czynnikiem wywołującym te problemy i zaburzenia jest stres. Odpowiedź na stres zachodzi na kilku różnych poziomach. Jest to poziom emocjonalny, czyli reagujemy na przykład strachem. Jest to poziom fizjologiczny, gdzie zmienia się właśnie szybkość oddechów, zmienia się ciśnienie tętnicze krwi i takim kolejnym poziomem jest poziom behawioralny, czyli zmienia się nasz sposób reagowania, zmienia się, może dochodzić na przykład do, do uciekania od, od jakiejś stresującej sytuacji. Nasza odpowiedź organizmu na stres ma za zadanie przywrócić homeostazę, czyli, homeostazę, czyli taki dobrostan organizmu. No i trzeba pamiętać o tym, że wszystkie te poziomy, czyli poziom fizjologiczny, poziom emocjonalny i poziom behawioralny ze sobą ściśle współpracują. To, jak my odczuwamy ból, wpływa na naszą kondycję emocjonalną i psychiczną, ale też nasza kondycja psychiczna i emocjonalna wpływa na to, jak my ból odczuwamy. Więc to działa w pełni w obie strony i to, jaka jest nasza kondycja psychiczna, nie jest bez znaczenia dla walki z bólem. Więc im lepsza będzie nasza kondycja psychiczna, tym lepiej i łatwiej poradzimy sobie z bólem. Podobnie z sytuacją emocjonalną. Im lepsza będzie nasza kondycja emocjonalna, tym lepiej będziemy sobie radzić z bólem, czasami nawet bez pomocy farmakologicznego wspomagania leczenia bólu. Na tym slajdzie chciałbym zwrócić uwagę na ból emocjonalny, tak, który często jest pomijany. Ale trzeba pamiętać o tym, że dla niektórych osób pewne niekorzystne doświadczenia emocjonalne mogą być interpretowane jako taki ból, który jest dla nich Jest, jest przez nich rozumiany jako ból fizyczny. Tak? I, i to jest w pełni prawdziwe, dowodzą tego badania, które są przedstawione na slajdzie, które pokazują, że te same obszary mózgu, które się rozświetlają w odpowiedzi na uszkodzenie tkanki, rozświetlają się również w odpowiedzi na silny stres emocjonalny. Więc jest to dowód na to, że emocje mogą powodować wrażenia bólowe. Jaka jest zatem rola stresu w percepcji bólu? Jaki jest mechanizm nasilania bólu i przechodzenia tego bólu z ostrego w przewlekły w momencie, kiedy jesteśmy narażeni na stres? Okazuje się, że w, kiedy działa na nas jakiś czynnik stresowy, dochodzi do wzrostu hormonów związanych ze stresem, między innymi kortyzolu. Rolą kortyzolu fizjologicznej jest podnoszenie glukozy we krwi po to, żebyśmy mieli dużo energii do walki albo ucieczki, czyli typowej sytuacji stresowej. Ale kortyzol, jeżeli działa długotrwale, podnosi nam stężenie substancji P wspominanej na samym początku, co wzmaga wrażenia bólowe, nasila te wrażenia bólowe i dodatkowo powoduje, że te wrażenia bólowe trwają znacznie dłużej niż powinny. Dodatkowo długotrwałe działanie kortyzolu na nasz organizm jest niekorzystne, ponieważ prowadzi do katabolizmu, czyli takiego rodzaju metabolizmu tkanek, który jest dla nich destrukcyjny. Czyli zamiast budować nowe tkanki, budować strukturę komórek, kortyzol rozbija białka, które są białkami strukturalnymi, sygnałowymi czy receptorowymi w, w komórkach, więc upośledza funkcję tych komórek. Więc długotrwałe działanie stresu, długotrwałe działanie kortyzolu jest bardzo niekorzystne. W sytuacji normalnej jest tak, że podwzgórze, czyli taki, taka centralna część naszego mózgowia, która jest odpowiedzialna za utrzymanie homeostazy, między innymi reguluje działanie układu hormonalnego, wydziela taki czynnik, który nazywa się C R H, to jest kortykoliberyna. Ta kortykoliberyna z kolei wpływa pobudzająco na przysadkę mózgową. To jest kolejny element, który leży nieco poniżej podwzgórza w mózgowiu i jest takim gruczołem, który kontroluje inne gruczoły obwodowe. Ta przysadka mózgowa pod wpływem kortykoliberyny wydziela adrenokortykotropinę. To są, zdaję sobie sprawę, że to są trudne nazwy, ale jest to po prostu kolejna substancja hormonalna, która wpływa na korę nadnerczy, czyli na obwodowy gruczoł, który jest odpowiedzialny już bezpośrednio za wydzielanie kortyzolu. To jest cały taki szlak, cała taka oś, która łączy nam odczuwanie stresu, które jest przecież analizowane przez nasz mózg, z wydzielaniem hormonu stresu, który jest, który pochodzi z gruczołu wydzielania wewnętrznego, znajdującego się ponad nerkami w nadnerczach.
I widzimy tutaj, że ważne jest utrzymanie całego organizmu w stanie zdrowia, ponieważ tylko wtedy wszystkie te elementy działają prawidłowo, a i w warunkach fizjologicznych, <clears throat> jeżeli kora nadnerczy wydziela kortyzol, to kortyzol ten zwrotnie, na zasadzie ujemnego sprzężenia zwrotnego, hamuje działanie przysadki mózgowej i hamuje działanie podwzgórza po to, żeby tego kortyzolu w przyszłości nie wydzielać więcej. Jest to bardzo przemyślany mechanizm, bardzo mądry mechanizm, który sam się reguluje, czyli nadmiar kortyzolu hamuje jego dalsze uwalnianie. Tak jest w sytuacji normy. Natomiast jeżeli mamy do czynienia z chronicznym stresem, to bardzo wysokie stężenie kortyzolu powoduje, że przysadka mózgowa i podwzgórze stają się na ten kortyzol niewrażliwe lub ich wrażliwość się obniża, przez co nie dochodzi do zahamowania wydzielania kortyzolu i zamiast mieć ujemne sprzężenie zwrotne, coś co zahamowałoby ten niekorzystny skutek w postaci bardzo wysokiego stężenia i długo utrzymującego się stężenia kortyzolu, powoduje, że to stężenie jeszcze bardziej wzrasta i działa jeszcze bardziej uszkadzająco. E, oczywiście sam kortyzol jest nam potrzebny, podobnie jak ból, ponieważ on działa w reakcji stresowej, takiej krótkotrwałej i pomaga nam rzeczywiście uciec przed zagrożeniem lub walczyć z zagrożeniem. Oczywiście, o ile jest to krótkotrwałe, to jest to korzystne. Długotrwała produkcja kortyzolu w mechanizmie uszkodzenia białek, czyli katabolizmu, o którym już wcześniej wspominałem, prowadzi między innymi do osłabienia mięśni, zmęczenia, odwapnienia kości, hamuje nasz układ odpornościowy. Kortyzol ma bardzo silne działanie immunosupresyjne, czyli hamuje układ odpornościowy. Stąd długotrwały stres sprzyja infekcjom i sprzyja również ciężkim chorobom. Tak, im dłuższy jest stres, tym częściej zaczynamy chorować. I ten długotrwały stres, tak jak wspominałem, wpływa na osłabienie mięśni, ogólne zmęczenie, co często też nie jest przez nas związane z samym stresem, ale okazuje się, że rzeczywiście jest z nim związane. Pierwotnie uważano, że krótkotrwały stres działać powinien tak hamująco na ból, prawda? Każdy zna historię, że matka w stresie potrafi podnieść jakiś bardzo ciężki przedmiot, który przygniótł dziecko, pomimo tego, że sama doznała jakiegoś urazu, na przykład w, w wypadku komunikacyjnym. Ale niestety badania temu przeczą, ponieważ okazuje się, że zarówno krótkotrwały stres, jak i długotrwały stres nasila wrażenia bólowe.
Dowodzą tego badania na modelach doświadczalnych, zwierzęcych, ale również badania prowadzone wśród ludzi, ponieważ okazuje się, że u dzieci na przykład z nawracającym bólem brzucha krótkotrwały stres powoduje, że ten próg bólu u, u dzieci staje się niższy, czyli one zaczynają zgłaszać wrażenia bólowe już na samym początku. Po prostu ten ból staje się dla nich bardziej uciążliwy. Podobnie u osób z refluksem żołądkowo-przełykowym krótkotrwały stres powoduje u nich nasilenie objawów bólowych. Więc trzeba wyciągnąć wniosek, że nawet krótkotrwały stres powinien być eliminowany. Tak? Powinniśmy powoli odchodzić od tego mitu, że krótkotrwały stres jest dla nas mobilizujący i pomaga nam funkcjonować sprawnie w, w trudnych sytuacjach. Okazuje się, że powinniśmy ten stres mimo wszystko eliminować, nawet krótkotrwały, bo może on nasilać różnego rodzaju wrażenia bólowe, szczególnie jeżeli jesteśmy obciążeni chorobą, na przykład o podłożu autoimmunologicznym, która to choroba często sprzyja rozwojowi bólu przewlekłego. Jak możemy sobie radzić z, z, ze stresem, jak możemy próbować redukować stres, co nam pomoże walczyć również z bólem? Możemy stosować różnego rodzaju praktyki relaksacyjne. Proste ćwiczenia relaksacyjne robione kilka minut dziennie pozwalają obniżyć istotnie poziom stresu, a przez to możemy obniżyć również poziom bólu. E, oczywiście aktywność fizyczna, która ma bardzo wiele korzystnych wpływów, od, poczynając od redukcji wagi ciała e, i poprzez poprawę naszego metabolizmu, również aktywność fizyczna sprzyja redukcji stresu. Możemy ćwiczyć umiejętność skupiania uwagi i umiejętność rozproszenia uwagi, jeżeli naszą uwagę skupia ból. Możemy starać się uczyć koncentrować na tym, co się dzieje w danej chwili. Jest to bardzo popularne obecnie, jest to związane z bardzo popularnym obecnie pojęciem mindfulness, czyli taka umiejętność koncentracji na tym, co robimy w tej chwili i jakby zaprzestania myślenia o towarzyszącym nam bólu. Oczywiście nie jest to proste, jeżeli ból jest silny, ale można się tego uczyć. Są do tego różnego rodzaju poradniki i pomaga to zniwelować ból, czasami pomaga znacznie zredukować dawki leków przeciwbólowych. Możemy też starać się zarządzać skutkami niekorzystnych, nieprzewidywanych zdarzeń, na przykład poprzez wykorzystywanie zachęt do motywowania różnego rodzaju zmian, czyli po prostu wykorzystywać niekorzystne doświadczenia i próbować z nich wyciągać pewnego rodzaju lekcje i, i traktować to jako mimo wszystko coś pozytywnego.
Jeżeli te proste metody radzenia sobie ze stresem nie są wystarczające, to możemy się posiłkować oczywiście pomocą specjalistów i tutaj mamy całą gamę różnego rodzaju terapii, od terapii poznawczo-behawioralnych, terapii dialektyczno-behawioralnych, terapii akceptacji i zaangażowania, o których na pewno będzie dużo więcej powiedziane przy okazji wykładu dotyczącego kondycji psychicznej i odczuwania bólu. Na podsumowanie chciałbym powiedzieć, że na przestrzeni lat odsetek osób deklarujących życie w stresie niestety, ale stale rośnie. Pomimo, że wiele osób, tak jak dowodzą badania ankietowe, deklaruje, że radzi sobie ze stresem, fakt dużej częstości występowania bólu przewlekłego, bólu mięśni, bólu stawów, bólu dolnej części pleców oraz innych częściowo zależnych od, od, od stresu problemów zdrowotnych, jak choroby serca, nadciśnienie, cukrzyca, problemy z zasypianiem, jednak wskazują, że nie radzimy sobie z tym stresem tak dobrze, jak to deklarujemy. Dodatkowo badania wskazują, że wysoki poziom stresu, wyższy niż normalny poziom hormonu stresu, czyli kortyzolu, jest związany z postrzeganiem intensywniejszego bólu i obniżeniem progu, progu bólowego. Więc w tym kontekście walczenie ze stresem jest tak naprawdę pośrednio walczenie również z bólem, w tym bólem przewlekłym. Ograniczenie stresu, nawet krótkotrwałego, jest niezbędnym warunkiem prowadzenia zdrowego stylu życia i do tego mogą nam służyć różne techniki relaksacyjne. W związku z powyższym zmniejszenie natężenia odczuwania stresu może pomóc nam radzić sobie z przewlekłym bólu. Dodatkowo do tego podsumowania jeszcze taki slajd chciałem Państwu pokazać, że ten ból fizyczny, który my odczuwamy, to jest tak naprawdę tylko wierzchołek góry lodowej, ponieważ poniżej powierzchni znajduje się stres, w który wchodzi stres emocjonalny i różnego rodzaju inne zaburzenia, które nam mogą znacznie, znacznie ten ból fizyczny potęgować. Czyli my zaczynamy interpretować ból jako znacznie mocniejszy niż mogłoby mieć to miejsce w stanie pełni fizjologicznym, w takim spokoju emocjonalnym i psychicznym. I już zupełnie na koniec mam dla Państwa propozycję takiego ćwiczenia oddechowego, które każdemu z nas każdego dnia może się przydać w redukcji stresu.
To ćwiczenie polega na oddychaniu i liczeniu, więc każdy z nas w każdych warunkach może je wykonać, nie zajmuje dużo czasu. Wymaga ono skoncentrowaniu się na oddychaniu i liczeniu. Należy powoli wdychać powietrze przez nos, licząc do dziesięciu. Następnie upewnić się, że klatka piersiowa powoli się unosi, nie trzeba robić tego szybko, a następnie wydychamy powietrze przez nos i znowu liczymy powoli do dziesięciu. Ważne, żeby robić to powoli, żeby obserwować klatkę piersiową i żeby skupić się na tym, co robimy. I gwarantuję Państwu, że takie w sumie dwudziestosekundowe ćwiczenie, które powtórzymy pięć dziesięć razy, co nam zajmie naprawdę mniej niż pięć minut, zredukuje stres na przynajmniej pewien czas i, i pozwoli nam wrócić do, do naszych obowiązków już bez tak silnego obciążenia stresem. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że podobał się Państwu dzisiejszy wykład.